Cześć, nazywam się Tymoteusz Żydziak i zapraszam na kolejny odcinek TV Mayday. Corocznie w styczniu odbywa się ogólnopolska akcja zwana Finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, w której organizowane są koncerty i imprezy towarzyszące. W trakcie finału wolontariusze zbierają pieniądze do puszek, za które kupowany jest sprzęt medyczny. W 28 dotychczasowych finałach zebrano ponad miliard złotych. Fundacja została założona 2 marca 1993 roku przez Jerzego Owsiaka. Corocznie finał WOŚP odbywa się pod innym hasłem. Celem organizacji jest wspieranie opieki zdrowotnej w Polsce, doposażenie szpitali, klinik oraz tworzenie i prowadzenie programów medycznych i edukacyjnych.
A teraz przenieśmy się do sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
31 stycznia, niedziela, godzina 9, zaczął pracę sztab przy Miejskim Ośrodku Kultury w Głogowie. 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Czas start. Właśnie przychodzą wolontariusze, aby odebrać swoje pakiety, puszki, identyfikatory, no i wyruszają w miasto. Jest śnieg, ale pogoda jest bardzo przyjemna, więc jest wszystko w porządku, jak na razie.
Zapytaliśmy wolontariuszy, co skłoniło ich, żeby zostać wolontariuszami.
I chciałam im pomóc jak najwięcej, żeby każdy jakby mógł dorzucić się do mojej puszki, jak i e-skarbonki, żeby pomagać po prostu tym ludziom.
Cześć, tu MKS Wolej Głogów. Razem z dziewczynami z drużyny stwierdziłyśmy, że weźmiemy w tym roku udział w kweście. Niektóre z nas robią to po raz pierwszy. Sądzimy, że warto jest pomagać, dlatego zdecydowałyśmy się to zrobić. Na pewno będzie dużo chętnych, aby wesprzeć w tym roku Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, aczkolwiek sądzimy, że będzie tych osób dużo mniej ze względu na obowiązujące obostrzenia i panującą pandemię. Pomagajmy. Gramy do końca świata! Jeden dzień dłużej!
Dlaczego Orkiestra Świątecznej Pomocy?
Ponieważ wierzę, że takie słowa, które kiedyś śpiewał Dżem, mają moc. Żyj z całych sił i uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam. I tak samo WOŚP pokazuje, że jest jeden dzień w roku, kiedy wszyscy jesteśmy razem i robimy wspólną rzecz. I to jest piękne.
Co skłoniło pana do zostania wolontariuszem?
Chęć pomocy. Robimy to od kilku lat jako firma. Cieszymy się, że możemy to wspierać, tą akcję jakby mocno serdeczną. Chcemy, żeby jak najwięcej ludzi mogło pomagać.
Od kilkunastu lat jest pani szefową sztabu. Co panią do tego skłoniło?
Wiesz co, pracuję w Miejskim Ośrodku Kultury ponad 20 lat i zawsze pracowałam przy finale. I przyszedł taki moment, że zostałam szefową sztabu, było to 14 lat temu i tak się kręci. Uwielbiam to całe zamieszanie. W tym roku jest troszeczkę inaczej, ale myślę, że sobie poradzimy, więc będziemy grać do końca świata jeden dzień dłużej.
Kolejny rok z WOŚP-em, co sprawiło, że pani kolejny raz jest w sztabie?
W sztabie jestem dopiero drugi rok, bo w Głogowie mieszkam od 4 lat. I wtedy poznałam Agnieszkę i ona mnie adoptowała, nasza sztabowa królowa. I od tamtej pory po prostu gram tutaj z wami.
Tu mamy dobre ujęcie. To jest świetne.
Zobaczcie, jak wyglądała licytacja, która osiągnęła 2600 zł.
200 zł pani Ania Piotrowicz, zestawmy może na dół, bo nas zasłoni. Pan Ryszard Mazurkiewicz 250 zł. I kalendarz jeszcze Mokowski, tak jest.
Jeżeli przekroczymy 1000 zł.
300 zł znalezione od pani Moniki, gratuluję, przebijamy do góry. 350 szukamy.
Pani Aniu, 270 to już za mało jest w tej chwili.
Niech to będą duże kwoty. 450 znaleziona, Asia prowadzi.
50. Asia z
Asia ZB prowadzi, 450 zł znalezione. 500 od Oliwii, brawo.
500, Oliwia! Pół tysiąca mamy.
Szukamy 600 teraz. 550 Asia, bardzo dobrze, krok do przodu zrobiony. Jesteś liderem. 600 zł od Oliwii.
Oliwia, witamy.
Odpowiedź Asi teraz będzie zdecydowana. Zdecydowana 700.
700.
Mamy o stówkę przebicie, super. Jest 700 zł. Szukamy przebicia. Pani Oliwio, co będzie od Pani w takim razie? <clears throat> Za chwilkę w ramach odpowiedzi. 700 zł znalezione. Przypomnę, 750 od Pani Oliwii.
750, Oliwia.
Super. Pani Asiu, co Pani na to? Teraz zaczynają się już rozsądne kwoty. 800.
800.
Jesteśmy do przodu.
Brawo, głośniej.
Zdecydowanie tak. 800 zł. Teraz Pani Oliwio. Czy będziemy mieli 850, 900, a może od razu 1000? 850.
850.
Czyli zgodnie z naszą gradiencją po 50 zł 900.
900.
Jesteśmy już przy 900 stówach. Super. Szukamy przebicia na 950, 1000. Czy będziemy...
900, 1000, jest!
Jest 1000 od Pani Oliwii.
Brawo! Dla pani Oliwii.
Po drodze Pani Joanna Gajdzińska przyłączyła się.
1100, Asia.
1100, Asia znowu na prowadzeniu, Asia ZB, brawo. Dzisiaj pięknie licytująca osoba, naprawdę wielki szacun. 1100 zł do przeskoczenia, drodzy Państwo. Szukamy w takim razie przebicia.
Już kalendarz dajesz, Doris.
Tak, dajemy kalendarz.
Dajemy kalendarz do tego jeszcze, ale szukamy przebicia powyżej 1100 zł.
Dokładamy. 1150.
Jest, drodzy Państwo, tutaj zrobiony osobiście przez Rafaela Rokaszewicza, prezydenta Głogowa.
Książeczka, przeczytajmy.
Nalewki powstały z ekologicznych owoców, malin, winogron i pigwy. Kieliszek wypity od czasu do czasu może mieć zbawienny wpływ na nasze zdrowie. I z tym się zgodzę. 1300!
1300, brawo! Pani Joanna Gajdzińska.
Bardzo dobra cena. 1400! Powraca Joasia ZB.
Asia.
Brawo, oczywiście, stale. Tu można na panią zawsze liczyć.
Bardzo ładne butelki, słuchajcie.
Do wielokrotnego wykorzystania.
Bardzo ładne naklejki.
Coś na S sam zrobił pan prezydent.
Nie, no.
S.
Tutaj mamy podpowiedzi, że pan prezydent wykonał wszystko. Ex Libris również jest zrobiony przez prezydenta.
O.
1600.
1600! My sobie gadamy, gadamy.
Jesteśmy. Może my porozmawiamy ze sobą, bo widzę, że państwo zajęli się już teraz sobą.
Pogadajmy sobie gdzieś. Super, nie? W ogóle tak.
Wrócimy do licytacji, kiedy będzie...
Widziałeś tego jednorożca, który tam szedł?
Nie,
A widziałeś zieloną owieczkę?
to nie był jednorożec, to był wolontariusz.
To był wolontariusz jednorożec chyba.
Czy możecie pani podać cukier znowu, bo...
Potrzebuję cukru. Tam Red Bull mój.
1700 zł jesteśmy na...
Jest, brawo pani Joasiu.
Pani Oliwia prowadzi. Była odrobinkę szybsza pani Joanno.
O, 800.
1800 zł. Dobrze.
Trzy panie, trzy panie, Oliwia, Joanna, Asia.
I w tym momencie
Nie rozdzielimy tych nalewek, nie, nie, nie.
w filmach pojawia się taki napis 3 godziny później.
1850.
1850. Ja myślę, że spokojnie dwa za momencik będziemy.
1920! Prawie jak rocznik, nie?
To brzmi jak data.
Jak rocznik w ogóle powstania.
2000! Mamy, pani Oliwia. Bardzo dobrze, 2000, piękna kwota.
Najwyższa kwota!
Dzisiaj zdecydowanie najwyższa licytacja.
Poproszę tego.
Ale spokojnie, bo to...
Ja się tak z boczku muszę się dać.
2021.
2021!
I oby ten rok z tymi nalewkami był najlepszy, powiem Państwu szczerze.
Asia!
Pewnie, to jest symboliczne, ale o 21 zł przebicie do góry.
Muszę się napić.
Szukamy kolejnej w takim razie kwoty, którą zaoferujecie. Pani Oliwia, 2050.
2,50!
Pani Anna Gajdzińska, pięknie dziękujemy. Pani jest liderką teraz tej naszej licytacji. 2050 zł już mamy zadeklarowane. Pani Oliwio, Pani Asiu, 200.
200!
Jest 200.
Nie no, proszę cię.
Ale się pani udziela? Naprawdę?
Nie wiem za ile rower poszedł, musiałabym sprawdzić w zeszłym roku.
2100 zł. Mamy już zlicytowane i teraz szukamy kolejnego przebicia do góry. 2150, 2200, 3800, 6400. Każda kwota nas zadowoli. Pani Asia prowadzi 2100 zł, to jest zgłoszone.
Informacja od prezydenta dorzuci jeszcze wiśniówkę.
Wiśniówka jeszcze od prezydenta!
No pięknie,
Słuchajcie, jeszcze wiśniówka.
Jeszcze wiśniówka będzie.
Jest malinówka, jest winogron, i jest pigwa, i jeszcze będzie wiśniówka, ale też w takiej ładnej butelce.
Nieprawdopodobne. 5-litrowej.
<laughs> Baniaku.
2100, drodzy Państwo, to jest kwota, którą w tej chwili już mamy w naszej licytacji. Czekamy na kolejną propozycję, a tu powinna jeszcze stanąć czwarta butelka, bo mamy też łącze z panem prezydentem.
Wyobraźcie sobie, tu jest wiśniówka.
Teraz Agnieszka krzyknie, bo się pojawiła nowa kwota.
2200! 2200.
2200 jesteśmy już w tej chwili przy tym za 4, przypomnę 4 już buteleczki, bo jeszcze wiśnióweczkę do tego dodamy. Pani Asiu, co pani na to? Twarda decyzja. 2300?
Pani Asia i Joasia.
Pani Asia, pani Asia, pani Oliwia, każdy może tutaj spokojnie się przebijać. 2200 mamy znalezione. Czy uda nam się podskoczyć do góry? Jak pani Asia się tak robi, to znaczy, że pisze.
Pani Asia pisze, tak.
No i teraz będziemy mieli decyzję.
Za moment się coś powinno pojawić, zawsze tak było.
Jezus, aż normalnie na wdechu.
I bardzo dobrze, 2200 jest w tej chwili zadeklarowane, ale mam wrażenie, że za moment pojawi się kolejna kwota. 2200 po raz pierwszy. 2200 po raz drugi.
Po raz drugi.
Tak podnoszę troszkę ciśnienie.
Nie. To ja wrócę do tego jednorożca.
Pani Jasiu, czas najwyższy, bo zaraz padnie po raz trzeci i będzie... Jest 2300, jest, bardzo dobrze.
2300! Jakie emocje!
2300. Pani Oliwio, to jest ten moment, kiedy trzeba zdecydowanie podskoczyć, jeżeli chodzi o propozycję. 2300 zdecydowanie.
Mamy czapkę? Ale to do tego?
Dziękujemy bardzo. Jak Państwo widzicie, na bieżąco dokładamy różne rzeczy.
Dokładamy czapkę. Już jest i kalendarz, i czapka, ale najważniejsze są i tak nalewki od pana prezydenta.
2300 od Pani Jasi. 2300 wersja w tej chwili po raz pierwszy.
Czwarta do nas dojdzie.
Cztery takie buteleczki. 2300 po raz drugi. No i chcielibyśmy za momencik.
Zawsze jak wracam do jednorożca, to się powiększa, wiesz, bo ja... Widział ktoś jednorożca?
Nie kończmy jeszcze tego. 2400, pani Joanna Gajdzińska.
No widzisz, jak ja mówię hasło jednorożec, to się pojawia.
2400. Pani Asiu, pani Oliwio.
I ja bym tak chciała okrągłe 2,5.
To jest piękne. Same panie teraz licytują. Proszę zobaczyć, jaki bój.
Pokaż, jaka ładna czapka.
2400 zł.
Ja nie mogę, mam różdżki.
Bardzo piękna i ona jest unikalna. Dodatkowo jeszcze opatrzona takim zestawem z napisem kulturysta.pl. Specjalnie dedykowana, limitowana seria.
Nie, tu jest MOK w Głogowie.
Mok Głogów, przepraszam bardzo. 2500. Dobrze, pani Oliwia.
Jest 2500!
No i teraz...
Brawo! Brawo, ej, halo, halo! 2,5, tak!
No może już...
Mamy 2,5.
Ale to spokojnie, bo...
Nie mogę. Nie mogę.
2,5 tysiąca złotych mamy osiągnięte. Szukamy przebicia, drodzy Państwo, na 2600.
Dajcie maseczkę i smycz dołożymy.
Pani Oliwia, to już nie jest chyba kwestia dokładania, bo myślę, że tutaj bój się rozgrywa zażarty o to, co już wisi na stole.
Jeszcze smycz przyniesiemy.
2,5 tysiąca w tej chwili jest w grze. 2,5 tysiąca od pani Oliwii. Pani Joanno, pani Asiu, czy będzie odpowiedź jeszcze na taką kwotę? 2,5 tysiąca po raz pierwszy. 2,5 tysiąca złotych po raz drugi. 2,5 tysiąca złotych, 2600.
2600.
Jest przeskoczycie.
Ja wiem, bo czekały na jednorożca, ale...
2000. Pani Asia teraz ZB nam zaoferowała 2600 złotych. Piękna kwota, naprawdę świetna licytacja.
2600 zł, jesteśmy w tej chwili na takim poziomie, szukamy przebicia na 2700. Zapraszam w takim razie do tego, żeby nie czekając deklarować, ponieważ będzie to no, emocjonujące niezwykle, w każdym momencie jest.
Widzicie? Maseczka pomogła.
2600 zł znaleźliśmy już w licytacji, szukamy 2700. Tutaj informacja i uśmiech do pani Joanny, do pani Oliwii, bo to one tak aktywnie podbijają tę kwotę.
I do pani Joasi też.
Pani Joasia oczywiście sama siebie też może przebijać, ale kwota jest już bardzo atrakcyjna.
Ale jest Asia i Joasia.
Dlatego Joanna, a Asia to Asia.
No, a jednorożec to jednorożec. Znowu do hasła wracam, bo ono pomaga. Jak mantra.
2600 zł znalezione po raz pierwszy.
Czy ktoś widział jednorożca za oknem?
Za dużo tego cukru było. 2600 zł po raz pierwszy.
Alkoholu.
2600 zł po raz drugi.
I ja dalej wrócę do jednorożca.
I teraz mówimy już zupełnie poważnie, drodzy Państwo.
I zielonej owieczki.
Każda licytacja ma swój finał, więc jeżeli mają Panie jeszcze coś w zapasie
A 3000 to by było coś.
i odrobinę chęci, to jest ten moment, kiedy należałoby przebić, bo za momencik padnie to ostateczne i to będzie wtedy już nieodwracalne. Pani Asia prowadzi 2600 zł. Pani Oliwio, Pani Joanno, czy będzie jeszcze odpowiedź powyżej tej kwoty? 2600 zł w tej chwili mamy wylicytowane, 3 nalewki, czwarta w domyśle, zestawy gadżetów już nawet nikt nie wie ilu. Podejrzewam, że tam już jest kilkanaście różnych rzeczy w zestawie. Po to, żeby podwyższyć jeszcze atrakcyjność tego działania, tak naprawdę podwyższyć szansę na to, żeby odrobinę więcej udało się w tej licytacji znaleźć. 2600 zł po raz pierwszy. Uwaga, bo tu będzie już finalnie i bardzo poważnie. 2600 zł po raz drugi.
2600 po raz drugi.
2600 zł po raz trzeci.
2600 zł po raz
Sprzedaliśmy za
Rekordowa kwota 2600 zł na licytacji.
Bardzo się cieszymy z tego, że gadżety przekazywane przez prezydenta Głogowa Rafaela Rokaszewicza niezmiennie od wielu lat cieszą się ogromnym zainteresowaniem, a co za tym idzie, ogromnymi kwotami, które wpływają na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku były to nalewki. Wiemy, że prezydent w trakcie licytacji jeszcze dorzucił. Pani Asia wylicytowała te nalewki za 2600 zł. Serdecznie pani Asiu dziękujemy, bardzo pozdrawiamy. Cieszymy się bardzo, że wygrała pani. Życzymy pani bardzo, bardzo dużo zdrowia.
Drugie miejsce na licytacji z gadżetów od SPS-u.
Tak jest. Głogowscy siatkarze, Klub Kibica i głogowscy siatkarze SPS Chrobry Głogów przekazali na licytację zestaw gadżetów, piłka z podpisami obecnej drużyny składu 2020-2021. Bardzo, bardzo dużo emocji z tym związanych. Mam nadzieję, że Wszyscy, którzy licytowali, także mieli takie emocje, są porównywalne do tego, jakie my kibice mamy na meczach naszej siatkówki. Mieliśmy, bo teraz niestety nie możemy tak tłumnie uczestniczyć i wspierać naszą drużynę. Bardzo się cieszymy. Pani Monika wylicytowała ten zestaw gadżetów za 2021 zł. Pani Moniko, serdecznie dziękujemy, nisko się kłaniamy i od klubu kibica, i od klubu SPS Chrobry Głogów, siatkówka łączy.
Licytacja już za nami, puszki już prawie zdane. Co dalej?
A teraz będzie liczenie, podsumowywanie i osiąganie wyniku, który ostatecznie zostanie osiągnięty w Głogowie. Liczymy, że będziemy mieli bardzo sensowną kwotę. To jest trudny rok, taki rok wariacki, smutny troszkę ten poprzedni, cały covidowy, więc na pewno to inaczej wszystko przygotowane, na pewno trudniej, na pewno z większymi oporami, może z większą ostrożnością również, bo i byt nasz codzienny niepewny. Ale to będzie kwota naprawdę satysfakcjonująca. Sama licytacja dała nam kwotę około 25 tysięcy złotych, co jest rzeczywiście rekordem licytacyjnym w ogóle w historii organizowanych tutaj takich działań, czyli jest fajnie, jest dobrze.
Czy w związku z pandemią uważacie, że ludzie wrzucali mniej do puszki?
Może nie to, że wrzucali mniej, ale było ich dużo mniej. Rzeczywiście, jak porównamy zeszły rok, to mimo pogody, która dzisiaj sprzyjała, bo było zimno, ale słońce, to tych ludzi było zdecydowanie mniej na mieście, ale jak już wrzucali, to byli hojni.
Kończymy dzień, 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przed nami jeszcze symboliczne światełko do nieba. Kochani, to był cudowny dzień, pełen emocji, wzruszeń i mimo, że gramy w pandemii i nie było koncertów w Miejskim Ośrodku Kultury, to kwota jest zaskakująco duża, a już z licytacji to rozłożyliście nas na łopatki. Dziękujemy bardzo, bo kwota z licytacji jest pobita z zeszłego roku, co jest absolutnym dla nas zaskoczeniem i rekordem, bo nie liczyliśmy aż na takie pieniądze, tym bardziej, że robiliśmy to pierwszy raz właśnie online. Kwoty z puszki są na tą chwilę ponad 50 tysięcy, do tego pieniądze z eskarbonki, czyli mamy około 85 tysięcy. Jeszcze liczymy i jeszcze chwila i będziemy znali wynik. Nie pobijemy zeszłorocznego rekordu, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że gramy do końca świata i jeden dzień dłużej. Dziękuję wszystkim bardzo, bardzo serdecznie.
Czas na światełko do nieba. Inne niż zawsze, ale symboliczne.
Co sądzi Pan o tegorocznej zbiórce Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w czasach pandemii? Czy wyglądała ona tak samo jak zawsze?
No niestety nie wyglądała i chyba wszyscy ubolewamy nad tym, bo zawsze to było radosne święto. Można było przyjść, skorzystać z różnych atrakcji, na żywo porozmawiać z osobami. Więcej było wolontariuszy, którzy ulicami chodzili, a dziś wiadomo, osoby siedzą w domach, mniej chodzi ulicami miast, mniej uczestniczy aktywnie w różnych akcjach. To były bardzo trudne warunki do przeprowadzania tak ogromnej imprezy. Mimo wszystko udało się, jak wiemy, w Polsce znowu rekord w zbiórce pieniędzy, co świadczy o tym, że mieszkańcy naszego kraju potrzebują tej akcji i bardzo chętnie biorą w niej udział.
Czy jest Pan zadowolony z kwoty uzyskanej mimo pandemii i wielu zakazów?
Tak, to pokazuje właśnie otwartość serc. Wiemy, że były trudności w zbieraniu tych pieniędzy, ale wiemy też, że przecież bardzo dużo osób ma problemy finansowe wynikające z zamknięcia firm. Niektórzy stracili pracę. Mimo wszystko mieszkańcy naszego kraju stanęli na wysokości zadania i zebrali bardzo dużą kwotę, większą niż w zeszłym roku.
Z tego co wiem, Pan również wziął udział w aukcji WOŚP. Czy było to tylko przekazanie rzeczy na licytację, czy również Pan brał udział w licytacjach?
Jeżeli chodzi o aukcję WOŚP, od wielu lat już przekazuję różnego rodzaju rzeczy, które są bardzo fajnie licytowane. Kilka tysięcy złotych z niektórych aukcji. Tegoroczna aukcja moich wyprodukowanych przeze mnie nalewek zakończyła się kwotą 2600 złotych na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Od czasu do czasu biorę udział także w aukcjach i kupuję przedmioty. W tym roku wrzucałem do puszki pieniądze i za pomocą banku, bo mam też konto w banku, który obsługuje WOŚP, przekazałem środki finansowe na rzecz orkiestry.
Jak pan sądzi, że gdyby nie pandemia, wynik byłby lepszy?
Myślę, że zdecydowanie jeszcze większy byłby ten wynik, ale i tak jestem zadowolony. Może pieniądze są oczywiście bardzo ważne w tej całej akcji, ale ta otwartość, zaangażowanie, chęć pomocy innym osobom jest równie ważne w całej Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Aż strach pomyśleć, co będzie za rok, jak będziemy mieli 30. finał.